Siemanko ziomeczki, ja jestem Run. To jest mały vlog, w którym chcę wam poinformować, że 21 maja do 28 nie będzie żadnych odcinków, ponieważ jadę do Niemiec, bo jak dobrze wiecie, gram w piłkę nożną i mamy właśnie taki turniej zagraniczny, więc bardzo się cieszę, ale też się nie cieszę, bo nie chcę was zostawiać tak bez nagrania żadnego. Może, nie wiem, zrobię coś takiego, że zrobię bardzo dużo nagrań i po prostu poproszę brata, żeby od czasu do czasu wrzucał jakieś filmiki. Chociaż wątpię, że tak będzie, bo nigdy czasu nie mam na żadne nagrywanie. No, teraz chyba ino to wrzucę i to będzie jakaś nowość. W ogóle chcę zacząć serię może z GTA czy coś takiego lub Need for Speed Undercover czy jakoś tak, to albo Underground 2, albo Shift, to jeszcze się zobaczy wszystko. Jest bardzo dużo gier, których chciałbym pograć i chciałbym to nagrać, a nie ino się tak przejść, bo to jest takie nudne. Już wiecie, że Royal Quest to no już tak powoli leci, powoli, bo to też już ten montowanie i to wszystko to jest bardzo długi czas. W ogóle chciałem was jeszcze raz podziękować. Cieszyłem się za głupie 20 subskrypcji. No to nie jest głupie 20 subskrypcji. Teraz mam 38, jeszcze dwa i będziemy normalnie, nie wiem, pobijemy swój życiowy rekord, czyli mój. No i nie no, jestem bardzo, bardzo wdzięczny wam. Nie wiem, co powiedzieć. No ale to jest ino taki krótki vlog, bo chciałem wam o tym powiedzieć, więc ja się z wami żegnam. Cześć i na razie.